Niech żyje niepodległa! W cudowności, radości, w niepodległości, niezawisłości, we wdzięczności dziękuj z Maryją, różaniec twoją szyją, twoim orężem. Pamiętaj o tym, wierzę, wierzę, szczerze, szczerze, czy idziesz jak żołnierze? Raz, dwa, trzy, cztery, maszerują oficery. Tak to było sto sześć lat temu, tyle niepodległości wywalczyło polskości. A ty co dzisiaj robisz z flagą? Czy narzekasz? Czy cieszysz się wdzięczności w miłości? Czy dziękujesz za wolne związki i niezawisłości? Czy dziękujesz za niepodległości? Idziesz w marszu równości? Czy w czym idziesz? Czy w czym podążasz? Za co dziękujesz i za co, czego żądasz? A nie niepodległości. Dziękujemy za to, za słowa wolności, za to radości, że możemy cieszyć się w naszej Polsce cudownej. Chwała, chwała Dąbrowskiemu i każdemu walecznemu, który krew oddał za to, byśmy mogli tu szczęśliwie iść ku temu. Pamiętaj, do zbawienia to był e, bardzo długo. Bogu Rodzica, Sławierna Maryja, tak to pamiętasz? I taka była hymn nowa żołnierska. E, Szyja, szyja, nasza dusza i piosna, pioseneczka, nie pieśń chwała. Tak to było, nie tylko śpiewał, to trzymała. Hej!